Vlogmas, dzień dwudziesty!
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds.
Słuchajcie, kochani, takim widokiem chcę się z wami dzisiaj przywitać. To jest jajecznica. Kiedyś pamiętam, Śliweczka w kompocie mówiła o tym, że je z cebulką. Więc to też kiedyś jadłam, ale zapomniałam. Stwierdziłam, dobra, robię jajecznicę z cebulką i z pomidorkami. I do tego kromka chleba z masłem i z ogórkiem kiszonym. Perfekcyjne śniadanko. I słuchajcie, moi drodzy, kogo ja oglądam? Oczywiście Śliweczkę. Też mówi właśnie w filmie, że pije kawę. Ja też akurat. Kawusia, więc zdrówko, kochana. I zgadzam się z tym, co ona mówi, że gdybym miała dzieci, też bym raczej ich nie pokazywała. Gdybym brała ślub, powiedzmy, też bym raczej tego nie pokazywała. Ale no kto wie, kto wie, moi drodzy. Cześć, cześć, cześć. Odzywam się po kilku godzinach. Znowu z samochodu. Wystałam się czterdzieści pięć minut na poczcie, moi drodzy. Są takie kolejki, ale wiecie co, w końcu wypisałam kartki, które chciałam. I musiałam iść, bo niektóre, wiecie, są większe, mniejsze i nie wiedziałam, ile znaczków dać. A oczywiście nie wcisnę się yy, no, w kolejkę, no bo zaraz mnie pogonią, no nie? Więc dopytałam, no mówię, czterdzieści pięć minut to jest tragedia. No ale dobra, w ogóle w domu dzisiaj jeszcze dojadłam barszcz z uszkami, przepyszny, no jestem taka pełna. To jest tak rozgrzewająca zupa, że mówię wam, w ogóle jest dzisiaj chyba, nie wiem, w nocy to było z minus dziesięć, naprawdę z minus dziesięć. Co do Wigilii, była przepyszna. Wiecie, co mi chyba najbardziej smakowało? Ryba po grecku. Naprawdę. Co do ryby smażonej, dałam chyba trochę za dużo soli, bo wyszła mi przesolona. No ale dobra, nieważne. Eee, co więcej, moi kochani, no dzisiaj taki dzień typowo domowo-samochodowy dzień, naprawdę. Trochę w domu wam nagrałam, trochę teraz nagrywam, na pewno znowu coś tam w domu nagram, może razem coś tam posprzątamy. Eee, no, tak zrobimy, moi kochani. No. Ja teraz uciekam, bo jadę jeszcze e, na szybciaka. Czekajcie, czy ja wszystko mam w ogóle? Czy ja wzięłam swój portfel? Oh my god, roz... Are you kidding me, Karo? Ej, no jaja jak berety. Nie wzięłam portfela, czajcie to? Oh gosh, no...
No jaja, nawet prawka nie mam. Mam na, zdjęcie na telefonie. Dobrze, że telefon mam. Jak pojadę do sklepu, to mogę telefonem zapłacić też. Ale ciamajda ze mnie. No ciamajda. No ja już dzisiaj jestem taką... No, dobra. To ja jadę, moi kochani, no i odezwę się do was potem. Słuchajcie, przyszłam do Jewela, bo muszę kupić ananasa w puszce. I zobaczcie, co tutaj odkryłam. Nie wiem, czy w Polsce też są takie kosze. Czekajcie. To jest typowo zdrowy, owocowy kosz. Jabłka, pomarańcze, jakieś winogrona za czterdzieści dolarów, moi kochani. No, chciałam wam taki fun fact pokazać. Spójrzcie, jaki piękny zachód słońca. Czy wy to widzicie? Ja właśnie weszłam do samochodu. W ogóle jakie miałam e, kłopoty z płaceniem kartą, to sobie <laughs> nie wyobrażacie, ja pikole. Czekajcie, odwrócę się i wam powiem. Słuchajcie, ja, youtuberka, idealna, elektroniczna. I co? Podchodzę i pytam się babeczki, czy w ogóle jest opcja płacenia kartą. Ona, e, Apple Pay? Ja mówię, tak, tak. O, ktoś tam kiedyś płacił, ale ona nie wie jak. Ja mówię, kurczę, no i ja wiecie, przykładam do czytnika telefon. Nie działa sobie, myślę, kurde. No ale potem biorę ten telefon, no i musiałam tam kliknąć dwa razy, żeby kartę zaakceptowało. Przykładam, przykładam, nie działa. Zawołała kogoś tam do pomocy, a Kolo mówi, że ten czytnik nie działa na kartę. I ja mówię, no to który działa? Idziemy do drugiego. Poszłam, ale jestem oświetlona, czekajcie. Poszłam do drugiego. Ej, no ja jak beret, ja tak może będę stała przy was. No, poszłam do drugiego, drugi nie działał. Ja sobie myślę, no nie, no nie kupię, a chciałam tylko, mówię wam, kupić ten, e, no, ananasa. Spójrzcie, i wzięłam. No ale jeszcze dam wam tą historię, wam opowiem. No i poszłam do trzeciego, znowu jakieś tam zacinało się coś, coś. No i mnie skierowali do customer service i tam babeczka przyjęła. Więc za dolar dziewięćdziesiąt dziewięć za ananasem musiałam, e, no nie wiem, mieć dziesięć minut przygód. No ale dobra, w ogóle znalazłam super skład, bo jest tylko e, ananas i sok ananasowy. Dwa składniki, więc super. Dzisiaj będzie mega szybka sałatka z ananasem, którą oczywiście wam zaprezentuję. No, ja lecę teraz na brwi i mam nadzieję, że, moi kochani, tam też akceptują Apple Pay, bo jak nie, no to jestem... No, dobra, lecę. Słuchajcie, i w końcu wyglądam jak człowiek. Mam trochę zaczerwienione, bo strasznie mam suchą skórę ogólnie, ale dajcie mi znać w komentarzach, dziewczyny, jak wy robicie brwi. Robicie waxing, jak chodzicie, czy ten threading tak zwany, nitkowanie, czy woskiem? Ja robię zwykle nitki. Wolę nitki niż ten wosk. Dłużej mi się utrzymuje efekt. No, nie od razu człowiek. Od razu Karolinka wygląda jak człowiek. Dobra, moi drodzy.
Widzę się z wami zaraz z domu. I dotarłam do domu i robimy najszybszą sałatkę świata. Odrobina kukurydzy, jeszcze z ostatniego dania, kiedy robiłam coś, ale nie pamiętam co. Puszka ananasa, odsączony sok i dobrze wysuszony ananas. Nawet no nie tak bardzo dobrze, no ale osuszony. Seler konserwowy, majonez i jeszcze do smaku dosypiemy pieprz. Tyle. Przepyszna. Mówię wam, spróbujcie. I sałatka prezentuje się tak. Powiem wam, e, już trochę zjadłam, bo jest tak pyszna. Najlepiej smakuje, jeśli ją schłodzicie w lodówce i to wszystko się fajnie przegryzie. Pyszna. Mega, mega, mega polecam. I w ogóle chcę wam jeszcze pokazać trzy swetry na prezenty, jakie kupiłam. No takie bekowe. Ten jest mega, z takim, wiecie, e, no, jak on się nazywa, rekinem. Ma taki <laughs> szaliczek. No bekowy. Jest jeden. Każdy z nich był po dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To wczoraj w Marshallsu kupiłam. Już wam nie pokazywałam wczoraj, no bo wiecie, zajęliśmy się gotowaniem i w ogóle, no mega. Jest fajna taka ulotka, więc zerwę te metki i dam Merry and Bright i napiszę dla kogo i od kogo. To jest jedna, jeden. Ten jest świetny tak samo. Zobaczcie na to. Taka lama, tak samo z fajnym <laughs> szalikiem. Tak samo chyba co do ceny. Tak, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i w ogóle ten jest czaderski z tyłu. Spójrzcie na to. Mega. Zobaczcie. Cudo. To jest drugi. Mogę wam pokazywać, bo akurat te osoby mnie nie oglądają, więc mam nadzieję, że mnie nie oglądają. <laughs> Ale nikt nie będzie nawet wiedział, dla kogo to. No i trzeci. Spójrzcie. I am ready for presents. Jestem gotowy na prezenty. Ze SpongeBobem. Tak samo dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A tak ogólnie cena to chyba trzydzieści sześć około te, coś koło tego. To jest Nickelodeon. Spójrzcie. Mega. Dajcie mi znać, który wam się najbardziej podoba. I jeszcze pokażę wam, co dla siebie kupiłam. Ale na razie chwileczkę. Jeszcze usiądę i chwilkę pogadam. Wiecie co? Też dodatkowo, pamiętacie, jak wam pokazywałam tą moją beżową kurtkę, którą kupiłam z Ralph Laurena, z Ralpha Laurena? To wczoraj znalazłam dwie fajowe kurtki, ale z Michaela Korsa, moi drodzy. I jedna jest taka ciemna, zielona, a druga jest czarna. I zaraz wam pokażę i doradzicie mi, którą mam zostawić, bo powiem wam, że jedna z tych, które sobie właśnie kupiłam, bardziej mi się podoba niż ta beżowa. W tej beżowej jeszcze w ogóle nie chodziłam. Ma nadal, e, no wiecie, ma nadal metkę, wszystko, więc chyba pójdzie do zwrotu, no bo no nie czułam jej aż tak. Fajna, fajna, ale potem jak przemyślałam, mówię, no nie. Coś mi się nie podoba w tej kurtce. A tutaj taką czarną mam fajną, która według mnie jest fajna, bo już ją wczoraj mierzyłam, ale jeszcze pokażę dla Was. Moi drodzy, to jest właśnie ta czarna kurtka z Michaela Korsa. Jest dosyć ciepła, kosztowała sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
A oryginalnie w sklepie sto pięćdziesiąt dolarów. Size medium. Ma takie dwa fajne zamki. E, tutaj taki jeden, też jest fajny, poręczny. Tutaj ją spróbujemy otworzyć. Czy ja dam radę, czy nie. A nie, tu się o wiele już lepiej otwiera z tym kapturem. Chwila. Ajajaj, z tym otwieraniem, widzicie, w jednej ręku, w jednym ręku, poczekajcie. Dobra. I tu ma fajną informację, że y, ma izolację, jest wodoodporna, wiatroodporna i odporna na zimno. Ale ile stopni to nawet nie wiem. Więc tak to wygląda. Bardzo fajna kurtka. A druga jest taka, nie wiem, no kolor oczywiście, że nie oddaje. To jest taka ciemna zieleń. Materiał jest trochę inny, bo nie jest aż tak śliski. Też bardzo ładna. Ona tutaj, czy ona ma cenę? No widzicie, tutaj akurat nie ma ceny. Ile kosztowała, ale w Marshallsu zapłaciłam siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak samo ma dwie kieszenie zamiast e, trzeciej. Z tyłu też jest taka właśnie bardzo fajna. No i co mi się podoba, to te kaptury, że są dosyć grube, nie takie cieniutkie jak w tej beżowej. I tak samo, poczekajcie. Dobra. I tak samo jest napisane, że jest yy, z izolacją, wodoodporna, wiatroodporna i odporna na zimno, moi drodzy. Więc takie dwie kurtki, dajcie mi znać, co myślicie. Ja zaraz je na szybko założę i Wam pokażę. Dobra, moi kochani, i to jest ta czarna. Tak się prezentuje. Jest taka, wiecie, no bardzo spoko jest. Fajna, podoba mi się. Ten zamek mi się fajnie, no mega mi się podoba. Można tu zawsze coś wsadzić. To jest ta czarna. No i tu jest ta ciemnozielona. No zupełnie inny kolor, ale to jest, uwierzcie mi na słowo, że to jest taki ciemna zieleń. I materiał jest inny. No i dajcie mi znać, która Wam się bardziej podoba. Pierwsza czy ta? No i który oczywiście sweter Wam się najbardziej podoba. Kurtki pomierzone. Koleżanka spotkana, że tak powiem. Bardzo miło było. Dałam jej e, jedzonko, które zostało, ucieszyła się. Ona też dała mi śliwki w czekoladzie. Mm, dzięki, kochana. No i co? Już czuję się lepiej, więc wasze serduszka pomogły, moi drodzy. Co więcej, robimy obiad. Warzywa na patelnię polskie, saszetka z przyprawą już jest. Tu gotuje mi się odrobina makaronu. Mam ten taki fajny makaron, takie muszelki. Ugotuje mi się makaron, to podsmażę na patelni, wymieszamy obiad. Perfekcyjny w kilka minut dosłownie. Może jeszcze dorzucę ogórek kiszony, bo wiecie, ja na punkcie kiszonek, kapusty kiszonej, ogórków i jogurtów to obsesja.
Dobra, zabieram się za robotę, no i zaraz będziemy otwierać kalendarz adwentowy. Słuchajcie, moi kochani, ja i mój piękny kwiat otwieramy okienko numer dwadzieścia. Poczekajcie, niech znajdę i zaraz wam coś powiem. No normalnie tak się zaciekawiłam, tak mnie to wciągnęło, że szok. No gdzie ta dwudziestka? Ej. Nie ma dwudziestki, czajcie to? Czy już ja jestem ślepa totalnie? Czy co? dwadzieścia trzy widzę, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście. Tu jest! Patrzcie, jaka ukryta. Tu jest dwudziestka. No co tu może być, moi drodzy? Oczywiście, że ja już ja po rozmiarze widzę. Proszę bardzo. I słuchajcie, jajo pójdzie zaraz do tego pojemniczka i zaraz wam opowiem, co chcę wam powiedzieć. Oglądałam właśnie, nigdy nie subskrybowałam, wiem, że ludzie mają obsesję, niektórzy oczywiście, na punkcie kanału na YouTube, który się nazywa mister Beast. Ja czasami coś tam obejrzałam, ale to tak, no nie za bardzo, ale to, co ten kolo zrobił trzy dni temu, obejrzyjcie, mówię wam, to jest challenge sto dni w jednym pokoju, dwie osoby, facet i dziewczyna, które się zupełnie wcześniej nie znały, nie znają. To jest pokój, gdzie zupełnie nie ma okien i cały czas jest światło, rozumiecie to? Jedzenie jest tylko z puszek, jest zdrowe, no ale jest w puszkach. Mają tam łazienkę, mają jakiś tam do gotowania garnek i w ogóle nie ma kawy, jest łazienka. No i wyobrażacie sobie, że cały czas światło jest włączone? To oni normalnie tam zaczynali, wiecie, jakieś sobie budować bazy, nie bazy. No szok, szok, szok. I w ogóle co dziesięć dni ten mister Beast przychodził i dawał im propozycję. A, no i do wygrania, jeśli przeżyliby ze sobą sto dni w tym właśnie miejscu, pięćset tysięcy dolarów. I co najlepsze, co dziesięć dni on do nich przychodził, no w sensie, wiecie, cały czas ich tam obserwował, ale po dziesięciu dniach przychodził do nich i dawał na przykład cenę. Jakiś prywatny szef za pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Do końca wyjazdu, wiecie, ktoś by przychodził, dawał im jedzenie i w ogóle. Oni powiedzieli nie na to. Po drugie, było tam jakąś baksę im ogromną przyniósł, nie wiadomo było, co tam jest w środku. Na przykład yy, za chyba pięćdziesiąt tysięcy dolarów też powiedzieli nie, a co tam w środku było, nie mówię wam. Zerkniecie, to się wiecie, przekonacie. Trzecie, możliwość wyłączania światła w tym pokoju i w ogóle. Też powiedzieli, że nie. No a w ogóle końcówka to mnie normalnie, no mega, powiem wam, mega mnie zszokowała. Ale czy wy sobie wyobrażacie? sto dni w jednym pomieszczeniu, gdzie zupełnie nie ma okien i jest cały czas światło, że normalnie wy nie wiecie, kiedy jest noc, kiedy jest dzień tak naprawdę. Potem jak ten mister Beast przychodził, właśnie co te dziesięć, No on, oni, wiecie, na pewno tam codziennie patrzyli na nich, czy wszystko jest okej, bo tam wszędzie kamery i w ogóle, ale co te dziesięć dni to otwierał drzwi i oni mogli widzieć niebo i po dziesięciu dniach pierwszych to byli w szoku, jak wygląda na zewnątrz, że to jest dzień, a oni chyba myśleli w ogóle, że to jest noc. I wiecie, nie było żadnych telefonów, żadnego telewizora, no nic, dopiero tam potem. No ale zerknijcie, ja wam podlinkuję w opisie. No mega. Naprawdę mega, no ja bym... Dajcie mi też znać, czy bylibyście w stanie wziąć udział w takim challenge'u. sto dni z randomową osobą za pięćset tysięcy dolarów. Dajcie mi znać. Ja raczej nie. Raczej nie, bo dla mnie to już... Ja nie mam takiej, wiecie, tej choroby, co ludzie niektórzy, wiecie, nie mogliby być w jakichś czterech ścianach. A to było dosyć duże pomieszczenie, ale no w ogóle okien nie ma i cały czas jest światło sztuczne. Wyobrażacie to sobie? No co tu robić? Nie wiem. No ja bym nie brała udziału, dajcie mi w komentarzach znać, czy wy byście wzięli. Dobra, moi kochani, ja się ogarniam, bo już jest godzina dziewiętnasta. Chcę ten film jeszcze zmontować, wrzucić wam, żebyście widzieli jutro, a od jutra zaczynamy coś mega! Ale to już jutro. Dobra, kochani, dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, za to, że jesteście. Dajcie mi też znać właśnie o tej mojej kurtce, pamiętajcie. No, wpadajcie na mojego Instagrama. Dziękuję jeszcze raz, że jesteście, że oglądacie. No, trzymajcie się. Do jutra. Bye, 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 bye!